Cześć wszystkim, witam się z Wami w podsumowaniu października dwudziestego czwartego roku. Dzisiaj przebrniemy razem w skrótową, yy, skrótową opowiastkę, co porabiałam w tym miesiącu, co się wydarzyło. Bez zbędnego przedłużenia, jestem Blanka, witam Was na moim kanale, a ja Was zapraszam do obejrzenia.
My girl, my girl, my girl. You will be my girl, my girl, my girl, my girl. You will be my world, my world, my world, my world. You will be my girl.
Pierwszą rzeczą, którą chcę przypomnieć, to jest rozkładówka filmów z października. I zacznijmy sobie pierwszym filmem, który wstawiłam. Już szukam. Pierwszym filmem miał weekly vlog, jak walczę z przeziębieniem, uzupełnienie zaległych notatek, odbiór nagrody z konkursu drugiego października. Taka miniatureczka. Następnie mamy daily vloga, wycieczka nad morze, odwiedzenie nowego, nowej miejscówki, study session z czwartego października. Następnie mamy siódmego października, podsumowanie września dwadzieścia cztery, czyli co u mnie się działo. Potem mamy drugi odcinek, trzeci odcinek gameplayu Powrót do Movie Star Planet trzynastego października. Mamy też e, z szesnastego października Daily Vlog, wycieczka do Poznania, Pablo zdjęcia zabytków. Następnie mamy Weekend Vlog, y, słuchanie audiobooka, zaczynamy robić prezentację, ogląda, rozgadam się na pół filmu, dziewiętnastego października. Później mamy Weekend Vlog znowu, spotkanie z Asią Walicką, mini zakup, ogarniam tablicę na Pinterestie, dwudziestego czwartego października. Oraz mamy dwudziestego siódmego października był My Evening Vlog, pieczenie babeczek, praca nad prezentacją Part X, update u mnie. Rzeczą, co zrobiłam, wam pokażę, jest to moje October dwadzieścia cztery, takie dwie dniuchy, ta druga wydaje mi się ładniejsza od pierwszej. Ja sobie przygotowuję, co u mnie się działo. Mam niewiele zapisane, ale to nie zmienia faktu, że nie mam notatek. Znaczy mam dużo też w kalendarzu. Muszę się cofnąć aż kiedy był pierwszego października. Więc zaczynamy sobie może pierwszego października, czyli tu był, zaczynamy miesiąc październik wtorkiem. Była tak kawa, paczka przyszła, uczucie zimno.
W kolejnych dniach było drugi. To pokawa, lekcja na bardzo późną godzinę, nieudana kartkówka, premiera filmu, nagranie, nagranie filmu, przygotowanie filmu, dwóch filmów do premiery. Trzeciego mam znowu odbiór paczki, kartkówka, kawa, reading webtoonu. I tu ja zaczęłam czytać webtoon, już wam pokażę. To była śmieszna historia. Yy, opowiadając, nudziło mi się na okienku, bo mieliśmy okienko za geografię i mi się nudziło, co by tu porobić. Tak przejrzałam Let's Can Us, Us, czyli platformę serwis. I tak wlazłam, sprawdziłam sobie, a była wtedy oferta, że rozdziały były chyba co osiem godzin. I ja tak się wciągnęłam, że jestem na kontynuacji, z którą autor ma z innym, z innym, z innym artystą, czy tam autor, coś tam. I to jest coś takiego. Jak na mnie to jest szok. I też się wyrobiłam aktualnie, czytam side story z kontynuacji. Może okładki nie wyglądają grzecznie, ale tego <laughs> drugiego na, podczas nudzenia się na okienku siedziałam sobie je, ileś tam centymetrów kolega. Ja bez żadnego skrępowania sobie czytałam, a później miałam takie zażenowanie, co ty czytasz w szkole. Tak to. Ym, wypadło mi coś, to, to nieważne. Następnie mam, od, jak mówiłam, tutaj mam trzeciego odbieram, to trzeciego zaczęłam czytać. Czwartego miałam kawę, zamówienie książek, skończenie czytania serii głównej, premiera filmu Sprawdzian. Później piekłam ciasto, kawa, słuchałam audiobook i z audiobookiem, który słuchałam. Potem miałam kawę, materiały do filmu, wiadomo, czytałam ten webtoon, słuchałam, szukałam playlisty jesienna. Ja sobie yy, i tak mam siódmy, a piątego, jak to sobie napisałam, rano leżałam w łóżku, a myśli wyszły w złym kierunku i doprowadziły mnie tam do jakiegoś stanu, to nieważne. I później w ciągu dnia upiekłam ciasto dniowe. No comment. Yy, to nie jest potrzebne. I tak, ósmego miałam konsultację, montowałam rolki, słuchanie audiobooka, poprawka z chemii, zaliczenie polskiego.
Tak, rolkę montowałam i to była rolka... Hmm, jaka to była rolka? Rolkę sobie przypomnę. I tak, dziewiątego miałam wycieczkę klasową, byłam na bibliotece, kręciłam vlogu, słuchałam audiobooka i robiłam zdjęcia i sobie rozpisałam tak. To był dzień, to był udany dzień, tego dnia odbyła się wycieczka klasowa do Poznania, miałam pomysł na film, pogoda początkowo nie dopisywała, w deszczowej porze fotografowałam lokalne zabytki, zanim poszliśmy do muzeum. Byłam też w Bazylice Kolegiackiej, gdzie zainteresowały mnie, zainteresował mnie wystrój. W Rogalowym Muzeum, <laughs> tak, w Rogalowym Muzeum byłam i mam stamtąd brelok. Zgłosiłam się do pomocy przy zajęciach. Moim zadaniem było wyżywanie się na cieście. To było tak, że najpierw tak gwałtownie, a później delikatnie się z tego śmiałam. Yy, po zajęciach dostaliśmy certyfikat i było można wziąć można kawałek rogala. Było całkiem smaczne. Czas wolny spędziłam z dziewczynami z yy, klasy, co była z moją. Wejście do sklepu, spacer, szukanie rogali przez pójściem na P K P. Grupę zainteresował popularny youtuber. To było dosyć... Yy, który nagrał film w sklepie naprzeciw galerii handlowej. Zrobili zdjęcia w pociągu na, <laughs> no, w drodze powrotnej słuchałam odcinka podcastu, a po nim audiobook książki Nietuzinkowy sklep całodobowy. Chcę wam pokazać okładkę i coś nie mogę. Yy, lubimy czytać się obraziła. Który słucham od weekendu. Yy, przesłuchałam cały nietuzinkowy sklep całodobowy i powiem, że mi się podobało. Dałabym osiem, może dziewięć na dziesięć. Lekka, przyjemna książka z literatury pięknej obcej, więc no. Tylko sytuacja, kiedy byliśmy, jak był stary browar naprzeciwko, były takie yy, takie uliczki i był jeden sklep, to czułam się bardzo niezręcznie. Było to tak dla mnie niezręczne, że ja po prostu nie mogłam. Ja sobie myślę, no nie, może kiedy stąd, stąd pójdziemy, tak? Następnego dnia było okienko, kawa, zgłoszenie się na konkurs, tworzenie fiszek, montaż filmu. To przed praktykami. Ogój. Mam dwa audiobooki. Następnie miałam y, kawę, skończone, skrócone lekcje, montaż filmu, zrobienie y, miniatury, przygotowanie filmu do premierów, spacer. Dwunasty był kawa, słuchanie audiobooka, początek robienia prezentacji. Robiłam prezentację z historii, którą widzieliście na niektórych vlogach. Obejrzenie pierwszego odcinku serialu, jazda na rolkach. A teraz tylko poranne ćwiczenie, słuchania audiobooka, kawa. Yy, słuchajcie, i piszę tak. Siedziałam na krześle u brata w pokoju, przeglądałam zdjęcia na starym czacie z przyjaciółką, część z nich była śmieszna, niepotrzebna, na czacie były plany lekcji, zajęcia z okresu nauki zdalnej i takie tam. A niektóre były niepotrzebne, jak miałam jakiś...
Dosyć no comfort tekst zakryta oto i tak się zdziwiłam, jak zobaczyłam to, kuzynowi przysłała mi które screeny, ale się nie, ale nie doszły. Przynajmniej nie wiesz, do czego zdolna jestem. No, to się to ba-, to się... Próbuję się zalogować w międzyczasie. Później miałam początek praktyk. Już jestem na okresie praktyk, gdzie wiecie, praktyki mam, jestem już na czwartym tygodniu. Zostało mi sześć dni do zrobienia. E, tak, mam sześć dni do wyrobienia, uzupełniam dzienniczek praktyk z jednym dziełem, piszę co mam według programu. Miałam w ciągu tych praktyk, tego października miałam dwie może niekomfortowe sytuacje. Znaczy nieprzyzwoite rzeczy w pokojach. Jedno było na łóż-, na łóżku i ja tak się poczułam zażenowana. Wiadomo, ja staram się harować ile mogę na dwóch działach, się, bo kręcimy z koleżanką między trzema działami, więc no. Później zrobiłam, złożyłam reklamację, mini zakupy, gdyż reklamację na plecak z temu i zwrócili mi całą kwotę, aż się zaskoczyłam. szesnastego było kawa, sp-, premiera filmu, zrobienie miniatury, mini spacer, wiadomo, t-, robimy z koleżanką codziennie spacerki. Yy, spacerki po prostu przed praktykami, jak zanim idziemy, to robimy spacer tak może piętnaście dwadzieścia minut. Yy, I miałam dołek osiemnastego, jak to sobie napisałam? Yy, miałam, mam plany na jutro, ale nie mam towarzysza. Ciężko było mi się dogadać z przyjaciółką, która nie odpisywała na moje pewne wiadomości. Yy, po prostu było, o, było mi smutno, nie miałam nikogo. Yy, czułam się po prostu źle. A dziewiętnastego to było... Przechodzimy z, z takiego tu... Jup. I dziewiętnastego było tak. Kawa, zakupy, spotkania z autorką, poznanie kilku osób, kręcenie vlogu, pieczenie ciasta i piekłam. Tak, piekłam ciasto zanim. I piszę tak o dziewiętnastej. Rano upiekłam ciasto dyniowe, następnie pojechałam na zakupy po buty na jesień i mały plecak, który chodzę z plecakiem w Sinsaya, mam na praktyki. Zaczęłam kręcić vloga, po zakupach pojechałam, uwaga, sama, znowu solo trip do Szczecina. Po podpis do książki. Naczekałam się od trzech i pół do czterech godzin. Podczas czekania poznałam kilka osób, podpisywałam się na komuś na koszulkę, pospacerowałam po, po sklepie, żeby zobaczyć, czy jedna seria jest dostępna, ale jak zwykle, jak ja jestem w Empikach, moja ulubiona bielka nigdy nie jest. Ostatnio takiego farta miałam chyba cztery lata temu w październiku, a jak zobaczyłam w Stargardzie, mówię, Czekaj, a to jest? A tego nie ma. I tak patrzę i coś mówię, patrzę, coś tam mówię, on, <laughs> znajoma, którą poznałam, nie zrozumiała mnie, co, o co mi chodziło i mówię, a dobra, nieważne, ona mówi, że nie w temacie. Mam zdjęcia, więc było super. Asia bardzo się wydawała, była miła, jak słyszałam te, widziałam, jak się przytulała, takie rzeczy. Jak podpisywała mi książkę, to jej powiedziałam, że z historia z korepetytorem. To się po prostu ją zaskoczyłam. Jak jej powiedziałam, że ten, ze Stargard, to ona, ach, ten Stargard, i się śmiałyśmy z tego, mam fotki, wam tutaj wstawię. Yy, poczułam się lepiej, gdy weszłam po podpis, miałam też chwilę na rozmowę z autorką, którą zapiszę. Miałam wrażenie, że rozśmieszyłam ją przez chwilę, kiedy powiedziałam o tym, że jej książ-, książka, którą ja mam w domu, aktualnie mam w pożyczeniu. Ona powiedziała, ach, ten Stargard. Yy, I miałam pytanie, czy są świadomi, o czym jest książka? A ja mówię, niko, nie jestem pewna. Wracałam ostatnim pociągiem możliwym. Moja babcia była wtedy na noc. I, i ja wtedy podpisywałam, myślałam, że tylko Asia jedną podpisuje, jednak niektórzy mieli chyba osiem, koło sześć, osiem, może sześć, powyżej sześć, trzech. I ja, wiecie, sto wysz-, poszłam sto wyszeptał nam deszcz, wiadomo, dyskusje na temat innych książek, takie tam. Oczywiście było super. Fajnie było, nam, <laughs> mi się podobało to moje pierwsze doświadczenie książkarza. Ja tam yy, nie wiedziałam, gdzie w kas-, wiadomo, poznałam osobę i takie tam. Więc tego miałam kawę, drzemką, nowy rozdział, praca nad prezentacją, część druga, otrzymanie zaproszenia. A zaproszenie, jak pokazywałam wam na filmie, to ten, ten chyba jeżeli ktoś pisał na angielu, że pokazałam numer zaproszenia, to nie chciałam, bo to numer jest nie mojej przyjaciółki, tylko do osoby, która jest upoważniona z potwierdzeniem. I dzisiaj jej wysłałam potwierdzenie, że będę na osiemnastą. Tylko przeczytam wam, jak to zabrzmiało, bo ja to napisałam dosyć śmiesznie. Ja po prostu nie umiałam napisać, słuchajcie, ja jej napisałam tak. Ym, to nie ta grupa. Słuchajcie, ja napiszę, wyrażam potwierdzenie na przyjście na twoją osiemnastkę, serduszko. Yy, tak, że wyrażam potwierdzenie, a to brzmi śmiesznie. I tak. Następnie miałam dwudziestego, byłam w trakcie praktyk, dwudziestego pierwszego miałam kawa mini, zakupy, eksport filmów, wpis, wypisywanie zaproszeń, szybkie porządki. Ja sobie często ogarniam pokój typu podłoga, staram się zabierać śmieci, wiecie, poukładać w miejscach.
Biblioteczka, więc wam przyjdę. Później mam dwudziesty drugi, czyli kawa, spacer po sklepach, premiera filmu, szukanie piosenek do playlisty, photosession i czytałam właśnie ten webtoon. A tutaj miałam tak, uwaga, gdy wracałam do domu, to zostało, zastała mnie niespodzianka. Nagle ujawnił się kuzyn, co było dla mnie lekkim zaskoczeniem. W domu nie, chciała, nie chciano mi dać odpocząć, bo ja wróciłam po praktykach. Yy, szybkie pogaduszki nad oczkiem wodnym, zrobienie miniatury. Chciałam spróbować odwzorować zdjęcia z Pinteresta. Na dworzu mieliśmy sobie sesję zdjęciową z lampą błyskową, co dało nam efekt, e, ciekawy efekt. Była też, e, byłam też u babci, aby dać zaproszenie na osiemnastkę. Później siedziałam trochę i wam te zdjęcia wstawię. I było super, kuzyn mi zrobił fryzurę. Mam, jak pobierę wszystkie zdjęcia, to wstawię. Także więc. dwudziesty trzeci to była kawa, rozpoczęcie słuchania audiobooku. I tutaj słucham, zaczęłam słuchać dwudziestego trzeciego, był początek słuchania Kontraktu Walickiej i przesłuchałam go w tamtym tygodniu, skończyłam, znaczy w tym tygodniu, w którym nagrywam. Tak? Yy, zamawiałam rzeczy na osiemnastkę i piekłam rollsy twarogowe. Później mam e, kawa, tutaj miałam nieprzyjemną sytuację, właśnie oberwało mi się koleżance, to mniej istotne, przepis, przespanie przystanku, słuchanie audiobooka, pieczenie babeczek, praca nad prezentacją part chyba trzy. Później miałam kawa bubble tea, która kupiłam, było na Czarnieckiego w lodziarni bez nazwy, była oferta za dwanaście złotych. I się pytam, czy jest dostępna oferta, pani mówi, że tak. I mama się zgodziła. Więc, a tutaj było, że byłam najpierw u kuzyna, ognisko, takie rzeczy, bo ja wysiadłam z Dzwanowie, jechał inny gościu, ten co woził szesnasta pięćdziesiąt, bo zgłosiłam, że będę wysiadać, mówię, wysiadasz tam gdzie chcesz. I mu nie przeszkadzało, że bilet miałam do mnie na wiochę, tylko wysiadam u kuzyna. Mówię, tu piszę tak, kuzyn został u mnie na noc, obejrzeliśmy razem trzy odcinki polskiej animacji, to jest Bogdan Wunder Egzorcysta. Tak wyszło spontanicznie, my się śmieliśmy. Tam jedyną nagością co były, to były diabły. Jak ktoś oglądał, niech da wrażenia. I kuzyn mi niedawno pisał, kilka dni temu, że musimy, mówił, że coś mówił, oglądamy specjal świąteczny. Yy, a potem poszliśmy na górę, tam przygotowałam sofę do spania, miałam niby zachcianki na obejrzenie wielkie, a byłam tak, to widziałam, to, tego nie lubię, to mam w planach, wyszło, że nic, jakieś tam pogaduchy, wiadomo. A tego dnia byliśmy na spacerze w polu kukurydzy, he he he. I szukaliśmy i się położyliśmy spać trochę.
Trochę spać. Ale moja siostra wróciła z mamą, się nas to rozłościło. A później tak byłam na kawę, zakupy, pieczenie chałki, montaż filmu. Tak, piekłam chałki i wyszły mi cztery małe, miały być dwie małe. I z kuzynem poszliśmy odebrać paczkę ciężką. Wiadomo, gaduszki tam, yy, ja mówię, ty kultury, bo szła, jechała, uwaga, sołtysowa jechała, jak? Ja mówię, ty kultury, taki cringe, coś. Wiecie, że żenowanie, ja się zachow- starałam się zachować naturalnie. Jak widziałam kogoś, kto znałam, to się witałam. Tam w sklepie mówię, a. I tam był nick mojego taty na Allegro. Wiecie, nick. Ona wiedziała, o kogo chodzi. Bo D H L nie pisze dane odbiorcy. Nie pisze tego i to jest wkurzające. To nie jest to samo co paczkomat. Do sklepu, a paczkomat to co innego. Później miałam tak. Skończyłam prezentację dwudziestego siódmego, słuchałam audiobooka, premiera filmu Wieczorne selfie. Sel-, sesja selfie w lustrze. Hehehe. Później miałam kawę, słuchanie audiobooka, spacer po okolicy, początek nagrywania właśnie vloga, którego jeszcze nagrywam w trakcie. Nagrywam w trakcie dla Was Dni z życia praktykantki dwa. Nagrałam piąty odcinek gameplaya i dzisiaj drugiego listopada, od drugiego listopada, czyli od dzisiaj, jest już czwarty odcinek w premierze. Od, jest już na kanale gameplaya, czwarty, a piąty będzie dopiero w połowie miesiąca. Następnie mamy dwudziesty dziewiąty, czyli wymiana ubrań, wstawienie zaległego postu, skończenie słuchania audiobooka, czyli we wtorek skończyłam kontrakt, który mi się spodobał i tak jak się słuchałam i ten tekst masz zajebiste płuca. Prawo, lewe też, oba są zajebiste. I ja znałam ten tekst TikToka i tu miałam wrażenie, że Asia roz-, y, napisała ciekawiej bohaterkę niż y, y, w regułach pożądania, bo takie miałam wrażenie po pierwszym tomie o Asi, jak czytałam jej pi-, pierwszy raz książkę, miałam nie, czemu ona taka jest, coś tam, coś tam, a tutaj się czułam takie bardziej pewna. No może dziewczyny, z którymi rozmawiałam podczas jej spotkania, jak czekałam w kolejce, mówię, najbezpieczniejsza książka, wiecie, ym, wiecie, trzy niebezpieczne ceny, a wyszło mi sześć. To jest mało jak na taką książkę. Później miałam tak. Mm, i robiłam tali porządki na mojej tablicy pinterestowej zwanej Voice Love. Bo ja już w skrócie i tam robię porządki. Już później miałam kawę, reading w bibliotece, oglądałam z bratem Heartstopper, nadrabiamy odcinki. I byłam w książnicy, szukałam tytułów, co wypożyczyć, ale nie potrafiłam, więc no. I później miałam trzydziestego pierwszego, miałam spam pytań na N G L-u, dziękuję za ten spam, będzie kolejny odcinek pytanek. Przygotowałam dwa filmy do premiery, czyli te dwa gameplaye. Dzisiaj jest jeden, drugi jest piętnastego bodajże. Harowałam na praktykach strasznie, koleżanka siedziała na recepcji i odbierała telefon, a ja Byłam po prostu... Yy, nie, nie mogłam się ze wszystkim wyrobić. I miałam nowy post na I G. Nadrabiałam posty. A ja was, a ja nie przedłużając, zapraszam was na galerię zdjęć i filmów. To wszystko, moi drodzy, w tym podsumowaniu. Mam nadzieję, że się podobało. Jak zawsze, jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subiczek z dzwoneczkiem, komentarzyk. Zapraszam Was też na poprzednie filmy na moim kanale, playlisty, które są na kanale, shorty. Na, zapraszam też na moje media społecznościowe, które podaję Wam zawsze w opisie, na stronkę foto, Fotografii Live, która link jest w opisie, oraz strona na Spotify. Dziękuję osobom, które zadawały pytania na N G L i spodzie- planuję nagrać dla Was odcinek już chyba trzecią część tych pytań. To jestem bardzo zaskoczona pytaniami. Poczekajcie, sprawdzę, czy coś doszło. Aktualnie próbuję wrócić do książki Smok Gorzkiej Czekolady. Jeżeli ktoś czytał, to... Hmm, pytanie. Ja zaraz odpowiem tej osoby, nie przedłużając. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia, usłyszenia. Cześć.